Jak reagować na hejt? Jak sobie w ogóle radzić z hejtem? Co to jest hejt? Kiedyś nazywano to pomówieniami, kłamstwami. Dzisiaj mówimy potocznie bądź niepotocznie hejt. Witajcie, ja nazywam się Anna Ewa Suska, jestem międzynarodowym trenerem biznesu i jestem również właścicielką firmy Excellencevale. Myślę, że hejt tak naprawdę opanował media społecznościowe. Dzisiaj wiele na ten temat się mówi, ponieważ poprzez hejt dochodzi do wielu tragedii na świecie. Nie każdy jest w stanie sobie radzić z hejtem, z takim um, oszczerstwami na swój temat, z bombardowaniem nieprawdziwych informacji, albo zwyczajnie z um, psychofanami, którzy gdzieś tam śledzą nasze profile, wysyłając różne informacje. Wielokrotnie spotykam się z tym w swojej codziennej pracy. Jako trener biznesu również jestem narażona na hejt. Co ja robię? Nie reaguję. Jeżeli to jest do pewnej granicy. Jeżeli ten hejt jest po prostu przez jakąś osobę, gdzie wiem, że być może ta osoba jest chora, po prostu staram się nie reagować, ale obserwuję. Zdarzyło mi się również, że na hejt musiałam odpowiedzieć, um, tak naprawdę prawnik mój musiał odpowiedzieć, ponieważ wiedziałam, kto hejtuje, wiedziałam, że naruszone są granice. Jak sobie z tym radzić? Przede wszystkim musicie uświadomić sobie, że osoby, które to robią, z reguły to są osoby, które mają problemy psychiczne. To są osoby, które nie radzą sobie często również z sukcesem innych osób. Dlatego też jedną moją radą jest tak, jedna moja rada taka jest, że jeżeli, nie wiem, jest to hejt na Facebooku, na fanpage'u czy na jakichś innych mediach społecznościowych, zwyczajcie, kasujcie i blokujcie taką osobę. Wiele osób boi się to robić, boi się, bo wyobraża sobie, że każdy ma prawo głosu. Ja odpowiadam na to w bardzo prosty sposób. To jest tak, jakbyś wpuścił czy wpuściła do domu kogoś, kto robi ci krzywdę. Czy to jest wtedy ok? Nie. Tak samo jest z mediami społecznościowymi. Jeżeli ktoś tam robi ci krzywdę, po prostu go wykopsaj, zablokuj i nie przejmuj się tym. Natomiast jeżeli hejt będzie dotyczył jeszcze innych aspektów, jest on wręcz bardzo ciężki dla ciebie, to pierwsze, co musisz zrobić, skontaktuj się po prostu z adwokatem, który zadba o ciebie i o twoje interesy. Mam nadzieję, że było to dla Ciebie pomocne. Zapraszam oczywiście na mój um, YouTube i na wszystkie nasze media społecznościowe Excellencevale i Alut. I oczywiście do zobaczenia na sali szkoleniowej.